Muszę to zjeść, bo nie mogę wejść do laboratoryjnej.
Możesz?
Z jedzeniem nie mogę.
Witam wszystkich. Znajdujemy się przed budynkiem Wydziału Informatyki dawnej Politechniki Szczecińskiej, gdzie, jak usłyszeliśmy, w podziemiach działa potajemne koło poligraficzne Print Team. Gonimy go! Chyba ktoś tu był.
Co Państwo tutaj robicie?
Przyszliśmy zwiedzić salę poligraficzną.
A, witam w naszej pięknej sali poligraficznej numer 10.
Kim pan jest?
Ja jestem prezesem koła poligraficznego Print Team i chętnie Państwa oprowadzę po naszej sali.
To zaczynajmy. Nie, ale dzisiaj to chyba nie dam rady jednak.
Wieczorem coś robisz? Nie?
Ale w zasadzie to... Co się znajduje na wyposażeniu waszej pracowni poligraficznej?
W naszej sali poligraficznej dysponujemy 11 komputerami klasy PC. Na każdym z komputerów mamy zainstalowany pakiet Adobe w wersji CS3, co jest dość nową wersją pakietu. Tutaj mamy zaprezentowane właśnie programy z tego pakietu. Mamy również specjalne oprogramowanie do urządzenia i1, które służy do kalibracji monitorów, drukarek, aparatów, skanerów. Mamy również oprogramowanie PuzzleFlow, które służy do tworzenia sygnatur, impozycji, a także dysponujemy jednym komputerem Power Macintosh z monitorem typu CRT. Jest on wykorzystywany do tworzenia specjalnych projektów tylko na Macintoshe.
Szynal, Szynal. A co się znajduje w tych szufladach?
W szufladach mamy różne próbki oraz produkty poligraficzne, jakich używają nasi studenci na zajęciach do wykonywania różnych projektów, a także do wykonywania samych zajęć. Mamy tutaj przykłady wyciągów barwnych, impozycji, przykłady impozycji, a także odbitki offsetowe. Z drugiej strony natomiast znajdują się urządzenia służące do pomiarów, na przykład i1, o którym wcześniej wspominałem, oraz spektrodensytometry, mikroskopy, lupy i tym podobne urządzenia.
Wtedy tylko wiecie, śliny, wiecie, czaisz, o co chodzi w tych mangach.
Cześć, dzisiaj porozmawiamy sobie z Olkiem, jednym z członków Koła Poligraficznego. Powiedz nam może najpierw, czemu właśnie poligrafia?
To poligrafią zainteresowałem się w liceum. Po prostu podobało mi się, jak wykonywane są książki, zawsze mnie to interesowało. Potem właśnie bardziej interesowało mnie robienie książek, które są właśnie jakieś artystyczne, artbooki, fotoalbumy lub książki niekonwencjonalne z jakimiś dodatkami, wkładkami, mapami. Jak one powstają. Potem bardziej zacząłem się interesować, jak powstają opakowania różnego rodzaju i tak sobie się tak interesowałem tym, tak można powiedzieć, hobbystycznie. A potem właśnie zobaczyłem, że na Wydziale Informatyki jest kierunek ze specjalnością wydawnictwa poligrafia. Postanowiłem tam pójść. No i na trzecim roku dowiedziałem się, że jest koło poligraficzne. Wtedy było one zakładane przez piąty rok studentów. No i tak się zaczęła moja przygoda właśnie przynajmniej z kołem poligraficznym. A z poligrafią to po prostu rozwijało się to przez lata. I tutaj nie tyle co poznałem właśnie tutaj na miejscu metody, co poznałem miejsca. Uczelnia umożliwia mi poznanie miejsca, które mógłbym właśnie dalej pogłębiać swoją wiedzę.
Teraz powiedz mi, kto może być uczestnikiem Koła Poligraficznego, bo na pewno dużo osób by chciało skorzystać z takiej okazji, dużo osób się tym interesuje, na pewno chciałby przystąpić.
No to koło jest dla każdego studenta, który wyraża chęci, ale bardziej można zadać sobie pytanie właśnie, czy co ten student chce od tego koła, bo jeżeli nie wkłada, można powiedzieć, czegoś od siebie, sam nie sprawdza, sam nie jest na bieżąco, to bardziej będzie, można powiedzieć, nie wyniesie z tego koła dużo, ponieważ każdy członek koła rzuca propozycję, a my zastanawiamy się, czy ją realizować. Jeżeli ktoś ma jakąś pasję, jakąś Ktoś na przykład w czym siedzi w druku i na przykład ma możliwości na przykład zabrać resztę do jakiejś drukarni, żeby reszta nauczyła się czegoś, bądź posiada na przykład większą wiedzę z jakiejś dziedziny, na przykład z przygotowywania do druku, bądź też z programów graficznych i chce się podzielić z innymi, to takie koło jest idealnie dla niego, ponieważ on może nauczyć się też innych rzeczy od innych. Mamy oczywiście możliwość, jak można powiedzieć niegrzecznie, sprowadzania ekspertów, bądź też przedstawicieli firm, bądź też przygotowania wycieczek. I tam idziemy do ludzi, lub tacy ludzie przychodzą do nas, którzy dzielą się z nami swoją wiedzą i zdobywamy w ten sposób informacje o poligrafii, o druku. Ja osobiście zajmuję się drukiem niekonwencjonalnym na niekonwencjonalnych podłożach, jak tekstylia, plastiki, tworzywa sztuczne, wszelkiego rodzaju szkło. I z tej dziedziny posiadam wiedzę i chętnie ją przekazuję tutaj innym osobom z koła poligraficznego. Jeżeli ktoś, mamy jedną osobę, która bardzo dobrze operuje na całym pakiecie CSS i może nas ładnie poinstruować z Photoshopa i innych sztuczek właśnie przygotowywania też do druku. Więc praktycznie każdy może być w kole poligraficznym, tylko wszystko zależy od tego, ile on wyniesie z tego koła, bo to od niego zależy. Osoby, które właśnie myślą, że pojadą sobie dzięki temu na jakąś wycieczkę ekstra, bądź też coś będą mieli z tego i z tytułu, że nic nie będą robić, tak do końca nie jest, ponieważ jeżeli ktoś na przykład chce pojechać, jak ostatnio mieliśmy wycieczkę do Heidelberga, gdzie można było się dowiedzieć dużo ciekawych rzeczy, to odbył się konkurs i, że tak powiem, najbardziej aktywni studenci z koła pojechali na tą wycieczkę.
Czyli jednym słowem, każdy znajdzie coś dla siebie, jednak liczą się chęci.
Dokładnie.